Cześć wszystkim! Dzisiaj testujemy namiot piramidowy z temu. To namiot dla jednej osoby, który waży zaledwie około 2 kg i ma kilka wyjątkowych funkcji, takich jak komin do piecyka i moskitierę. Zobaczymy, czy rzeczywiście spełnia swoje obietnice i czy jest wart swojej ceny. Zapraszam na odcinek. Namiot przychodzi do nas w lekkiej torbie. W torbie znajduje się namiot, szpilki oraz sznurki, główny pałąk oraz moskitiera. Wszystko jest super funkcjonalne oraz lekkie, więc idealne na wędrówki. No to czas na rozłożenie namiotu.
Rozłożenie namiotu jest naprawdę banalnie proste. Wystarczy główny pałąk, napiąć parę linek, czas mniej więcej 3-4 minuty i wszystko jest gotowe. Namiot jest zrobiony z tkaniny poliestrowej. Jak widzicie, tutaj jest srebrny materiał, który izoluje nas od zimna, ciepła, w zależności w jakiej pogodzie będziemy używać takiego namiotu. Namiot ma jeszcze jedną ciekawą funkcję, którą wam za chwilkę pokażę. Super jest to w tym namiocie, że namiot jest wielosezonowy. Możemy go używać zarówno latem, jak i zimą. Żeby go przerobić na wersję zimową, wystarczy podnieść tą klapę, zrobić tutaj dziurkę na komin. Komin sobie tutaj wystaje, piecyk jest w środku i nas przepięknie grzeje w zimne i chłodne dni. Materiał, który jest tutaj wykorzystany, jest oczywiście ognioodporny, jest bardzo łatwo wymienny, można go dokupić naprawdę wszędzie za grosze, więc jak nam się zużyje, możemy go szybko podmienić na nowy. W lato, czyli w cieplejsze dni, możemy otworzyć cały namiot na przestrzał i spać spokojnie w moskitierze, która nas będzie chronić przed różnymi owadami, insektami i tego typu podobnymi rzeczami. Jak to wygląda wszystko w środku? Proszę bardzo. Tu sobie otwieramy. Tu kładziemy sobie karimatę i można spokojnie sobie spać. Część sypialniana to około 2 metrów na metr. Czy jest tu naprawdę dużo miejsca, żeby spokojnie się wyspać.
W tym momencie moskitiera przeszkadza nam w tym, żeby otworzyć w pełni ten namiot. Ale pokażę Wam jeszcze jedną funkcję tej piramidki. Można zrobić to w ten sposób, że instalujemy maszty namiotowe w trzech punktach i cała ta ściana idzie do góry i robi nam zadaszenie. Czyli podczas deszczu nam nic nie kapie na głowę, co jest jeszcze jedną zaletą. Też możemy oczywiście po podniesieniu zainstalować sobie kominek i gotować na świeżym powietrzu i cieszyć się naprawdę pięknym widokiem. Materiał jest oczywiście wodoodporny. Producent podaje, że ma wodoodporność na poziomie 3000 mm słupa wody. Ja sam osobiście przetestowałem go już kilkukrotnie w ulewach, w mrzawkach, naprawdę w różnych warunkach pogodowych i spisał się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jedynym malutkim minusem, jaki może być, to brak podłogi i brak połączenia z podłożem. Pamiętam, że podczas jednej wędrówki dorwała mnie w nocy ulewa i niestety rozłożyłem się, to też był pewnie mój błąd, rozłożyłem się na lekkiej górce, więc woda spływała mi tutaj, w stronę moskitiery mojego legowiska. Na szczęście to jest też wodoodporne, więc nic się nie dostało. Delikatnie zawilgocone miałem podłogę, ale spokojnie dalej mogłem spać. Namiot jest przewidziany dla jednej osoby. I jest tutaj naprawdę dużo miejsca. Mimo to, że piecyk by sobie tutaj stał, to i tak zmieścimy sobie swoje bagaże, wszystko to, co potrzebujemy do wędrówki. Tutaj mamy bardzo wygodne legowisko. Spokojnie możemy się rozłożyć. Jest tu naprawdę dużo miejsca, żeby się przekręcać na lewo i prawo. I jest tu naprawdę bardzo wygodnie. Ciekawy taki malutki bajer jest taki, że tutaj jest haczyk. Ja na razie to podwiesiłem moskitierę. Generalnie tutaj się powinno to oczko wrzucić w ten pałąk i wtedy to się już w ogóle super trzyma. Jest też ciutkę wyżej, a tutaj mamy haczyk do zawieszenia sobie lampki na przykład. Mamy dwa wywieczniki pod dachem. Jeden jest z tej strony, drugi jest z drugiej strony. A jak wiemy, wentylacja w namiocie jest naprawdę bardzo ważna.
Jeśli ktoś szuka budżetowego rozwiązania, a jednocześnie chciałby mieć dużo funkcji w przedmiocie, to to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Raz, że mamy wersję zimową, dwa, że mamy wersję letnią. Jest to naprawdę wielosezonowy namiot. I kolejne pytanie, które na pewno rodzi się w waszych głowach. Ile to wszystko kosztuje? Ja parę lat temu zapłaciłem za to około 650 zł razem z wysyłką. Teraz już to można wyhaczyć za około 400 zł razem z wysyłką, w zależności jakiego portalu będziemy używać do zakupu. Czy warto? Moim zdaniem tak. Służy mi już naprawdę chyba z 4 lata ten namiot i nigdy mnie nie zawiódł. Jest naprawdę świetny. Na końcu pałąku jest taka kulka, nie wiem, czy ją dobrze widać. Ona jest zrobiona z takiej gąbki, a tylko dlatego, żeby nie rozrywało nam namiotu. A sam pałąk jest zrobiony z aluminium, czyli z lekkiego i trwałego materiału. W zestawie mamy jeszcze 4 odciągi, które montujemy do 4 punktów mocowania. I dzięki temu mamy wzmocnioną konstrukcję podczas wietrznych dni. I teraz Wam pokażę, jak to szybko złożyć. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Zostawcie subskrypcję, jakąś łapkę w górę oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo będzie więcej.